Siemanko, witajcie w kolejnym Nexlogu. Uff, ale dzisiaj fajny dzień, zaraz o wszystkim opowiem. Ogólnie tak o, pierwsza informacja, e, chciałem zmienić nieco tematykę Nexlogów, ponieważ Nexlogi nie będą służyć do tego, aby, aby no nie, nie chcę, żeby to były takie vlogi. Yy, I to, to będzie bardziej coś w stylu, co ja robię w danym momencie, takie różne, no zobaczycie mniej więcej różnice. I tylko czasem będę tam jakieś tam tematy sobie poruszał, jak będę chciał sobie pogadać do kamery przykładowo. A więc tak o, weźmy kamerę w łapę. Okej. Uuu, zacznijmy od dnia. Dzisiaj jest dzień taki bardzo fajny. Yy, troszeczkę... W... Pieski! <laughs> Troszeczkę jest taki yy, ten wietrzysty, wieczny. Te, wi... <laughs> Zaraz znowu ktoś będzie się mnie czepiał o wymowę. Yy, no wieje dzisiaj bardzo fajnie. Jest taka, ta, taka fajna bryza, tak, tak fajnie. Nie jest za zimno i nie jest za ciepło. Jest ogólnie fajnie, ostatnio było dużo burz, dlatego powietrze się oczyściło, jest świeżo, jest fajnie. A na dodatek jeszcze sobie tu zamontowałem taki wiatraczek. Każdy powinien w taki wiatraczek się zaopatrzyć, bo to jest super świetne, patrzcie. O, kręci się. <laughs> Tak, bardzo go lubię, jest super. Jeszcze mi tak na łapy daje, bo mi się łapy strasznie, strasznie pocą. Okej, okay. Zobaczmy, co mamy tutaj. Ugh, znowu to słońce, wiecie co? Ja może zasłonię moimi roletami, które nic nie robią. Moje rolety. Cały czas ten pasek, jak tutaj tak wieje, to, to, to tak faluje, tak śmiesznie ta faluje. I tędy wychodzi ten paseczek śmieszny, dlatego go muszę wciskać co chwilę. Okej, ale nieważne. O, ktoś chce mi, chce, chce się ze mną duelować, to czekajcie, to może go zduelujemy, co wy na to? Może jakoś uda mi się tutaj ustawić tą kamerkę, żeby było widać, jak walczę. Opa. Dobra, czekajcie, będzie walka na Nexlogu. Tylko muszę to jakoś ustawić ładnie, żeby było widać. Okej, mo- może będzie tak o widać szybko. <laughs> Kto mnie duelował? Ty mnie duelowałeś? Chodź. Duel. O, is currently dueling. Dobra, trudno. Trudno. Nie będę się duelował, bo i tak śmiesznie jakoś ten obraz wyglądał. Dobra. Tak o. W WoWie ostatnio nic się... No patrz, teraz chcesz mnie duelować? Nie, spierdalaj. <laughs> Ogólnie to w WoWie ostatnio nic się strasznie nic nie dzieje. Jest, jestem tak znudzony, że to masakra. Jedyne co mogę wam robić to, to ta, ta seria z rajdami, szybko ją dokończyć. Yy, oraz P V P, oraz to O P D O, które teraz yy, niedługo będę robił. I zaraz też do tego przejdę. Ogólnie no to no jest masakra. Nie, nie chcę sypać jednym rodzajem materiałów, przykładowo P V P, bo wiadomo, troszkę różnorodności trzeba tutaj zastosować.
Mm, więc, więc na razie, na razie robię te filmy, jak wiecie, troszeczkę okazyjnie i bateria mi się kończy, więc zaraz pewnie coś się, coś tutaj pyknie. Podłączyłem sobie drugi monitor. Dlaczego podłączyłem drugi monitor? Bo mogę sobie oglądać i grać w jednym momencie. Przykładowo tutaj mam filmik Soła, sobie oglądałem podczas grania, coś tam jakieś P V P robiłem. Yy, no i tak, jeżeli ktoś by chciał sobie tak właśnie podłączyć ten monitor, to musi mieć kartę, yy, graficzną, która obsługuje, tak jakby tutaj widzicie, te dwa białe kable, to są kable od tego, od monitorów. Yy, wy musicie mieć dwa podobne takie kable. Co do komputera, wprowadziłem jedną małą modernizację. Ten jeden tutaj, y, czerwony wiatraczek, on był z tyłu. Ja go wziąłem, wyciągnąłem. Wziąłem, wyciągnąłem. <laughs> Włożyłem go tutaj naprzód, dlatego on tak, tak fajnie teraz wygląda, że takie dwa czerwone są. Yy, jeden wiatraczek, którego nie mogłem podłączyć, jakoś podłączyłem i go zamontowałem fajnie, jest niebieski, tutaj jest też niebieski. A do tego zamówiłem jeszcze parę wiatraczków, one się nazywają Silent Fan, coś tam, coś tam, Product Placement i w ogóle pozwijcie mnie do sądu. Yy, one są bardzo fajne i zamontowałem dwa tutaj i jeden właśnie z tyłu zamiast tego czerwonego. Yy, a z tym nie mam co zrobić, mam jeszcze jeden wolny wiatraczek, <laughs> więc jeszcze myślę, co, co nad nim, co z nim zrobić. E, o, moje rzeczy mama mi przyniosła, muszę zaraz poskładać. A właśnie, czekajcie, zaraz wam szybko jeszcze coś pokażę. Macie moje stopy i w ogóle fajnie. Jest Paweł, cześć Paweł. Okej. Patrzcie na to. Cześć Kicie, cześć. O, już mama przyszła zazdrosna, już. Oj, cześć Kiciu, cześć. O, bud-, obudził się. Patrzcie, jakie malusieńkie, urodziły mi się pięć piesków, znaczy jej się urodziło. Są dokładnie jak moja rączka i dopiero ostatnio otworzyły oczka. Patrzcie, jak jej się tak po brzuszku daje, to one tak fajnie reagują. <laughs> Tylko gdzie jest jeszcze? O, tam jest jeszcze jeden, tu, tu, tu i tu. A ten taki forever alone sobie śpi. Ojejuś, ojejuś, fajne pieski. Ktoś chce pieska? Zapraszam. I wracamy szybko do mojego pokoju. Znowu macie moje stopy. Okej. No i to chyba tyle. No to, to tak wygląda moje, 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 moje stanowisko. Fajnie, jakby jeszcze tu bym miał monitor, ale niestety nie mam. <laughs> Ten akurat użyłem, bo to jest, to jest telewizor oryginalnie. Pokażę wam dlaczego. Jak widzicie, to jest... Zaraz pokażę wam. To jest strasznie dużo tych y, podłączeń takich. Y, mamy tutaj euro złącze, jakieś H D M I, te sprawy.
I, i, i masakra. Ogólnie no, no masakra jest, nudno ostatnio i w ogóle i nie mam o czym zrobić film. <laughs> Jeszcze myślę nad tym, są addony, są rajdy, są P V P i te sprawy, ale to, to wszystko jest takie powtarzalne mega i czekam na Mist of Pandaria, która, od razu mówię, że jest już za rogiem, bo niedługo wchodzi na P T R i jeżeli ktoś nie dostał bety, to będzie mógł wbić na te P T R i przetestować wszystkie talenty. Zaraz może odwrócę to. Wszystkie talenty, em, co tam jeszcze jest, mechanika tych nowych czarów i, i tego wszystkiego tam, więc, więc będzie na pewno co robić dla tych, którzy tej, tej bety nie uzyskali. A ci, co mają betę, mogą nadal się bawić. Ja się nie bawię, bo... Znaczy czasem się tylko tam co, co, coś zrobię okazjonalnie, ale nie chcę sobie spoilować. Tak, tak jak zrobiłem z betą Kataklizmu. Co za dzieci? Po co wy w ogóle krzyczycie, co? Debile. E, tak zrobiłem z betą Kataklizmu, gdzie przeszedłem ją od deski do deski i później się nudziłem, bo wszystko już wiedziałem. Dlatego teraz tak sobie nie chcę zrobić i, i mam chyba dobrą wiadomość, bo będę chyba zamawiał edycję kolekcjonerską, więc na pewno jakiś unboxing się pojawi. A słyszałem, że... Czekajcie, pokażę wam coś jeszcze na M M O Champion. Wejdźmy tutaj. M M O Champion. Dobra. Jeżeli mi się bateria nie, nie wykończy. Na M M O Champion macie wszystkie zmiany. Odsuńmy trochę. Macie wszystkie zmiany, jeżeli ktoś nie wiedział, proszę tutaj macie jakieś walki z bossami, mechaniki, to, to wszystko. I zaraz wam pokażę fajną informację, która dotyczy właśnie edycji kolekcjonerskiej. Ona jest strasznie gdzieś tutaj na dole. Macie komiksy, macie zdjęcia. Yy, druga strona. O, tam było nawet napisane coś, coś o, tej, o tym P T R na samym dole. Tylko gdzie to będzie teraz? Gdzie to? O, jest, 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 jest. Yy, w edycji kolekcjonerskiej dostaniemy mounta. Ten mount wygląda tak o. To jest właśnie ten mount. I bardzo fajnie się prezentuje na tle tej Mist of Pandarii. Dostaniemy małego peta, który wygląda tak o. O, jaki słodki! Też się bardzo fajnie prezentuje na tle Mist of Pandarii. I tak wygląda z bliska. On wygląda tak jak, trochę jak taki mops. Nie wiem, co to w ogóle jest, ale, ale fajnie takiego mounta dostać. Więc y, to tyle jak na, na, na ten chyba nexlog. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem i ktoś tutaj jeszcze dotarł. Ale jak mówiłem, to będzie, to, to jest dla ludzi, którzy interesują się tym, co robię. Tym, co sobie, nie wiem, siedzę, gram, gadam i, i, i takie sprawy. Więc żeby coś tutaj było. Ech. Zatkałem sobie przed chwilą uszy. <laughs> Okej, dobra. To co? Paweł, chcesz się pożegnać? Paweł was żegna. I ja też was żegnam. Do zobaczenia. Cześć.